Miłość jest płaszczem, który przykrywa wszystko. Dusza, która chce mieć prawdziwą miłość Boga, pragnie, aby dobry Bóg był kochany przez wszystkich. Chciałaby dla siebie wszystkich krzyży, cierpień, prób. Zgadza się na wszystko z miłości do Boga. Cieszy się szczęściem innych. Chciałaby być posiekana na kawałki, żeby skierować duszę do Boga. Raduje się dobrem, które otrzymuje duszę. Raduje się, że kochają one dobrego Boga bardziej niż ona i że są przez dobrego Boga bardziej kochane niż ona sama. Następnie, jeśli mają one w sobie coś dobrego, dusze te chciałyby wszystko dać innym, zapominają o sobie i nie myślą już ani o niebie, ani o piekle. Nic, tylko żeby dusze kochały Boga bardziej niż one. Wtedy usłyszałam głos, który mi mówił: kiedy dusza posiada takie predyspozycje, Bóg jest zobowiązany przez swoją miłość i swoje miłosierdzie, żeby ją uratować i przebaczyć jej wszystkie zbrodnie, choćby były większe niż morze. Miłość jest największa. Miłość to pierwszy owoc Ducha Świętego. Miłość, która przykrywa wszystko, przykrywa wszelkie zło. Kiedy jesteśmy w trakcie tej nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego, chcemy wołać, żeby cały świat, cały wszechświat był obudzony w miłości, żeby Duch Święty przebudził nas w tej miłości, żebyśmy my, katolicy, ludzie wierzący w Boga i wszyscy ludzie na tym świecie potrafili kierować się zawsze miłością, bo miłość jest największa i ona nigdy nie ustaje. Ta miłość wypływa ze źródła, a tym źródłem jest sam Pan Bóg. To Duch Święty jest źródłem tej miłości. To Duch Święty jest miłością Ojca i Syna. I chcemy wołać, aby Duch Święty obudził w nas miłość, aby Duch Święty pozwolił nam kierować się tą miłością zawsze i we wszystkim. I co więcej, tak jak mówi święta Mała Arabka, żebyśmy bardziej pragnęli, żeby inne dusze kochały Boga więcej niż my. To jest takie też niesamowite pragnienie, żeby inne osoby więcej kochały Pana Boga, żeby Pan Bóg był bardziej znany i kochany na całym świecie.
To może sprawić tylko Duch Święty, to otwarcie na Niego, na tą prawdziwą miłość, bo to pochodzi od Niego. Źródło niewysychające, źródło tętniące życiem, źródło, które jest przepojone miłością i tylko miłością. Daj się pozwolić ogarnąć tej miłości, kiedy trwamy teraz w tej modlitwie o Ducha Świętego. Święta Mała Arabka wołała: Panie, spraw, aby te wszystkie siostry, które mieszkają w tym klasztorze, stanowiły tylko jedno. Spraw jedność i miłość. Jest to dla nas podpowiedź, żebyśmy tak wołali każdego dnia. Takim jednym prostym zdaniem. Duchu Święty, spraw, aby moi domownicy, aby osoby, które mieszkają w tym domu, gdzie ja jestem, stanowiły tylko jedno. Spraw jedność i miłość. To jest ta modlitwa o miłość tu i teraz. O miłość dla moich najbliższych, bo tak naprawdę to jest mój świat. Czasem też wołamy o miłość dla całego świata. Czasem mówimy, że kochamy wszystkich ludzi, ale ta miłość się sprawdza tak naprawdę w tym środowisku, gdzie ja jestem. To jest mój cały świat tak naprawdę. Kiedy tu będę kochał moich bliskich, moich domowników, to będę kochał wtedy cały wszechświat. Chciejmy wołać zatem o ducha miłości, o ducha Ojca i Syna dla całego świata. Niech ten świat będzie obudzony w miłości. Duchu Święty, Ty, który jesteś miłością Ojca i Syna, miłością odwieczną, miłością najdoskonalszą, najpotężniejszą, ogarnij nasze serca, byśmy dali się przebudzić tej miłości, byśmy się nie bali kochać, byśmy wołali o miłość dla naszych najbliższych, żeby miłość i jedność była w naszych rodzinach, wspólnotach, miejscach pracy, na uczelniach, w parafiach, tam, gdzie jesteśmy na co dzień. Żeby miłość kierowała naszymi sercami, żeby miłość była naszą życiową dewizą, żeby to była recepta na całe nasze życie, zasada naszego życia, żebyśmy od tej miłości nie uciekali. Więc przenikaj nasze serca, duchu miłości i tchnij swoją miłość na nas wszystkich, na cały wszechświat. Obudź w nas miłość, Duchu Święty, obudź miłość w tym wszechświecie. Niech się ten świat odrodzi w tej miłości, która wypływa z tego czystego źródła, z Ciebie samego, Duchu Święty. Wołamy słowami świętej Miriam: Duchu Święty, natchnij nas, miłości Boża, pochłoń nas, po właściwej drodze zaprowadź nas. Maryjo, Matko nasza, spojrzyj na nas, z Jezusem błogosław nam od wszelkiego zła, od wszelkiego niebezpieczeństwa, od wszelkiego złudzenia zachowaj nas. Amen.